W dniu dzisiejszym przekazaliśmy jednostkę o numerze roboczym N B trzysta dwadzieścia jeden dla norweskiej stoczni Ulstein Verft. Jest to częściowo wyposażony kadłub, który finalnie będzie wspomagał morskie farmy wiatrowe. Jednostka liczy niespełna dziewięćdziesiąt metrów długości i dziewiętnaście metrów szerokości. Jej unikatowy kształt Twin X Stern posiada większe zdolności morskie, a dzięki napędowi hybrydowemu jest bardziej przyjazna środowisku. Jednostka jest owocem naszej długoletniej współpracy z klientem Ulstein Verft. W chwili obecnej dla Ulsteina budujemy kolejne siostrzane jednostki, dwie tego typu oraz kablowiec. Wszystkie te trzy jednostki będą przekazane w tym roku. Jestem dumny, że możemy brać udział, y, i budować jako polskie stocznie tego typu projekty.